Siemaneczko dla wszystkich. Dzisiaj oblotuję Berliny. <clears throat> Co to tam? Jeden dzień, drugi, czy mają siedzieć jeden dzień w tą czy w tą. Nie robi mi różnicy. Ale ja myślę, że one tam nic nie pokażą. Może tam się coś poderwać. Ale wątpliwa sprawa, to muszę ściągnąć to. Na razie czysto na horyzoncie. <laughs> No może i przypilnuję, jak przyjedzie, no to nie wiadomo. Ale myślę, że one nic nie pokażą. Tylko nie wiem, czy swoje najpierw zgonić, czy tamte, ale postaram się ich w ogóle z budy nie wyganiać, tych swoich. Jak wygonię te swoje, to od razu będzie góra. No, rawkę tu mamy otwartą. Tu wylocik otworzymy. Pootwieramy, widziałem wczoraj troszkę może za dużo żarcia im nasypałem, ale to, to nic tam nie szkodzi. Zobaczymy. Myślę, że to nie będzie latać. Może się będą podrywać. No, się okaże. Wszystko się okaże za chwilę. Dobra, otwieram. Tam jest czysto na horyzoncie. <laughs> Dopiero co przyjechałem. Ale no i co? Nic na to nie poradzimy. Ale puszczam wszystkie. Tak jak widać, nie ma nic pozamykanego. Zobaczymy, czy będą wychodzić. Nie wiem, mnie wygonią, ale boję się, że moje się poderwą. Nie? Kurwa, dziady to są. Ale spróbujemy. Tu mają potwierane wszystko. Zaraz zobaczymy. O, idą, idą. Szły, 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 szły. Szły, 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 szły. Szły, bocian też, to też. No idź. Co ty, nie wiesz jak wylecieć? O, tak jak mówiłem. O, część koków moich się zerwała. Część berlinów siedzi, widzę. Część siedzi. A część tu lata. Ile tu lata? Raz, dwa, trzy, cztery latają w górze. A to się żem pomylił troszeczkę może. A reszta tu siedzi, nie będę tego gonił. Niech se tu siedzi. Tylko moje zaraz pójdą za wysoko i będzie lipa. Nie wytrzymają, chyba że same zaczną zjeżdżać. Ten próbuje zjeżdżać. Tam dwa wycinają. O, siadać, siadać, siadać. A kurczę, zapomniałem tych ciemnych zamknąć, ale że nie powinny pójść. Niech się przyzwyczają trochę, nie będę tego pędził, tak jak mówiłem. Nie ma sensu. No zaraz powyganiam, wezmę szmatę i zaraz wygonię to. O, tam trzy, trzy te berliny idą. O, żeby im przyszwarował tutaj. Wracają.
Dobrze, szwary, szwary, szwary. Żółta też lata. O, jadą, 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 jadą. Siadać, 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 siadać. Tu są te trzy. Ara przyjdzie jastrząb i wam tu narobi. Uuu, panowie. Będą się schodzić teraz cały dzień. Wszystko w berliny chodzą. No siadaj, siadaj, siadaj. Przecież kurczę. To to mówiłem, że jak te pójdą, to już jest lipa. A. Niech się dzieje co chce. Wszystko poszło. No nie, chcą to niech siadają, jak nie chcą to niech lecą. Będą chciały, to będą siadać. No ale widzę, trochę już przyszło tutaj. O, zobaczcie panowie. <laughs> Kurwa, to jest właśnie kupywanie na rynkach. Ozdoba. Na budę, kurwa. Dziady. Na budę siadać. Zobaczcie panowie. O, nawet ten mój ciemny kok. Kurwa, co was pojebało? Dobra, siadły. Coś tu zjeżdża. Coś tu zjeżdża. A gdzie jest reszta gołębi? Zaraz ktoś będzie pisał, że więcej siedzi na budzie niż lata. Tu reszta lata. Reszta se tu lata. Coś tam zjeżdża. No siadaj, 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 żółta. Brawo. Siedzę. No to ja tak myślałem, że one tak nie będą chciały latać, bo ten gość się nie oszukał, nie mam do niego pretensji. Bo powiedział mi normalnie, były ganiane, ale a nie tak. Ale my to sobie rozgonimy. No spokojnie. Tamte tam są. Te se tu siedzą. Ciekawe, czy wszystkie wróciły, ale... A mnie coś ja mi chycnął. O, co to? Się przestraszyły. Się przestraszyły. O, sroko, zaraz przyjdzie. Gwałciciel i tyle będzie. Ściągają górę. <laughs> E, no coś tam rozgonię to spokojnie. Dzisiaj nie chcę szmatą w nie walić. Niech se robią co chcą.
Gdzie one? Tu se chodzą. Tu idzie jeden tyłem. Te tu chodzą. Tamte tam, zobaczcie panowie. Ostatnio nie było tych gołębi widać, ja tam nie mam do ciebie kolego pretensji. Wiatr był w tamtą stronę, one tam poszły. Tam za tamtą choinkę poszły. O, zjeżdżają coś. Coś tu zjeżdża. Coś tu zjeżdża. Są lata. Jeden widzę lata. Dziewięć ich chyba było, tak? Będę się spojrzeć na filmie, bo ich nawet nie liczyłem. Wszystkie zamknąłem. A one tam maszerują. No jest coraz więcej. <laughs> Coś tam się nawozi tego, spokojnie. A ten jeden tam wycina, idzie. Aha. Idzie, idzie, ale zawraca. Jeden, drugi, widzę dwa tam są. Tu zawracają. O, coś się gdzieś poderwało. Tak mi się wydaje. Coś się gdzieś... O, a tu idzie jeden ten. Tam się gdzieś coś poderwało. O, tu jest ten jeden. Idzie górą do gołębi. Tu coś mamy w budzie? O, mamy Budapesztkę. To jest. Dziadzie. Niech se szwarują na razie na tą chwilę obecną. Miałem w czwartek wypuścić. A jutro może ich nie wypuszczę, jak będzie ładna pogoda. A to mnie tam nie robi jeden nie tu coś jedzie. Jest, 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 Berlin. Tamte tam są. Widać się zapewne. O, jedne żarty nie chcą nawet zlatywać. Zaraz zobaczymy, ile ich jest. Co się oj. O, jedzie, jedzie, jedzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem. Tu jest chyba idzie ósmy. I dziewiąty w gołębiach chyba był, tak? Tak dobrze mówię? Raz, dwa, cztery, pięć, sześć. A, tu jest siedem ich.
Jeden tu gdzieś już jechał. Dobrze, niech se chodzą, niech se chodzą. A tamte kurwa gdzie są teraz? To on to nie wiem gdzie są panowie. O, mogłem najpierw swoje pogonić, później je wypuścić, ale straty muszą być zawsze, nie? Nie wiem, nie widzę ich. O jest już skurczybyk. A tamtych nie widzę, nie widzę. O, jest Berlin, panowie. Tyłem chodzi jeden. Zobaczcie. Tam gdzieś siadł. Na altanki jeden siadł. Idzie, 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 idzie. Tu jest. Tam szuka, szuka. Ale głębi nie widzę. A tu są, dobra, są tu. Tu są. Pogoda rano padało, teraz nie wiem jak jest. Trochę lepiej. Dobra, niech chodzą panowie, coś tam później dogram. Jak się uspokoi, bo już jest dziesięć minut filmu z byle niczego. Dobra. Pozdrawiam. Ja jestem po pauzie. Trochę czasu minęło. Brakuje dwóch berlinów. A najśmieszniejsze to, że brakowało mi jeszcze moich gołębi. Chyba te moje się bały siadać, bo one tu bez koloru latały. Nie wiem o, o co chodziło im. Nie chciały siąść mi na budę. A dwóch berlinków brakuje. Jednego samca i chyba samiczki brakuje na żółtej hodowlanej obrąbce. Bo jedna jest, a drugiej nie ma. Przed chwilą lało tu w Malborku. Przymknąłem, ale znowu je wypuściłem. Niech se pochodzą trochę. To sobie coś porobiłem w międzyczasie. Czekam, pogoda już się teraz ładna zrobiła. Może wrócą. Jak nie, to nie, trudno. Żarcie im zabrałem. Na razie z budy. Ale się przyciemniło coś. Coś się tu przyciemniło w tym telefonie. A, już jest rozjaśnione. Żarcie im zabrałem z budy. Tu już docinam do góry. Zostało siedem sztuk. Tak mi się wydaje. Jedna jest tutaj na taki. Samiec korniaty zginął, ta. Na zielonej zapince. To było od pary. Dobra, niech siedzą. Coś się zmieni, to dogramy. Sąsiada nie było, no to dobrze. <laughs> Całe szczęście. <laughs> Kura, by wyłapał te Berliny chyba wszystkie. A tu dwa jeszcze siedzą u góry. Dobra, coś dojdzie, to dogramy. Jak nie będzie nic, no to pozdrawiam i do kolejnych filmów.